Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie po raz kolejny w naszym impulsie Zostań w domu. Moi drodzy, dużo ostatnio zamętu i lęku. Wiele sytuacji, wiele różnych słów, wiele komentarzy, takich, które wzbudzają w nas jakiś lęk i budzą zamęt. Że jak oni mogli tak zdecydować, co to się dzieje, a te objawienia, a tamte objawienia, że koniec świata. I tak wkręcamy się, tak cały czas um, budujemy w sobie jakiś lęk, niepokój, przesyłamy sobie różne łańcuszki, które bardzo często właśnie um, no, są jakimś takim warunkiem. O, wyślij, bo jak nie wyślesz, to jak tam jakiś prezydent Argentyny nie wysłał, to mu się coś złego stało. No i my tak czasem dajemy się wkręcić i wysyłamy, a nuż rzeczywiście Pan Bóg w taki sposób działa. Moi drodzy, to jest takie myślenie magiczne. Myślenie magiczne, które nie ma nic wspólnego z wiarą w naszego Boga, który troszczy się o każdego z nas jak najlepszy ojciec. Słyszymy co rusz o tym, że na przykład diabeł triumfuje, bo wszystkie kościoły są zamknięte i to jeszcze jaki mistrz z tego diabła, że uczynił to rękami kapłanów. Bracia i siostry, nie wolno tak myśleć, nie wolno tak mówić, bo nawet jeśli są to jakieś złe decyzje, nawet jeśli, to my nie mamy na to żadnego wpływu, nie mamy żadnej wiedzy. Zaufajmy przełożonym, zaufajmy biskupom, zaufajmy rządzącym i tym, którzy są za to odpowiedzialni, bo i tak więcej nie możemy zrobić. Bracia i siostry, odpowiedzią na te lęki, na taką wewnętrzną zawieruchę, na taką mętną wodę, która wokół nas tak jakby coraz wyżej podchodziła, niech odpowiedzią będzie Księga Psalmów. W Księdze Psalmów Psalm sto trzydziesty pierwszy. Panie, moje serce się nie pyszni. Oczy moje nie patrzą z góry, nie gonię za tym, co wielkie, albo co przerasta moje siły. Dosłownie, co jest zbyt cudowne dla mnie. Jaki to obraz pokory w człowieku. Przeciwnie, zaprowadziłem ład i spokój w mojej duszy. Jak niemowlę u swej matki, jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza. Izraelu, pokładaj w Panu nadzieję, teraz i aż na wieki.
Bracia i siostry, to, co do nas teraz należy, to, co w obliczu tych wszystkich wydarzeń, które są tak nieprzewidywalne, do nas należy i co rzeczywiście możemy zrobić, to to, co powiedział psalmista. Zaprowadzić ład i spokój w swojej duszy. Zaprowadzić ład i spokój w swojej duszy. I jak niemowlę u swej matki, tak złożyć swoją duszę w Bogu. On jest źródłem zaufania. I na koniec, bracia i siostry, zobaczcie, Pan Bóg nie ma nic wspólnego z lękiem i strachem. To szatan się cieszy wtedy, kiedy my się boimy, kiedy w nas pojawia się lęk i strach. To wtedy diabeł się cieszy. Od Boga jest pokój. Od Boga jest to wewnętrzne utulenie, jak właśnie tego dziecka, niemowlęcia w rękach ukochanej matki. Życzę wam takiego pokoju i takiego złożenia się w ramiona kochającego Ojca w niebie.